Zapraszamy na spotkanie między drugą CL oraz trzecią AL. Oto składy obu drużyn. W drugiej CL zagrają dzisiaj Artur Michalak na bramce, dalej w polu Igor Kalota, Olek Ruciński, Wojtek Sobiecki, na ławce rozpocznie spotkanie Konrad Jarocki. Natomiast w trzeciej AL zobaczymy dzisiaj Dariusza Jarzębskiego na bramce, dalej w polu Marcin Jankowski, Kuba Szulgit i Artur Warejko. Sobiecki, pierwsza akcja już w drugiej CL. Mocne było to uderzenie, ale leciało w środek bramki i nie ma problemów z jego sparowaniem Jarzębski. Teraz już kolejna ofensywa już drugiej CL. Widzimy Kalota, Sobiecki tam ruszają do przodu, wszyscy zawodnicy niemal tej drużyny poza Rucińskim, który teraz oddaje strzał z dystansu. Było to groźne uderzenie, ale blokowane przez Warejkę i będziemy mieli tylko out dla drugiej CL. Zobaczymy, Sobiecki tutaj wykonuje, nie, to jednak rożny. Tam czyhają w polu karnym Ruciński. Szuka strzału, znalazł tę okazję, ale uderzenie nie było najlepsze i rozpocznie od swojej bramki Jarzębski. Szulgi do Warejki, mają tutaj trochę miejsca, ale już naciskają, widać Sobiecki z Kalotą rywali, ale jednak Warejko przechodzi przez dwóch obrońców. Mamy jednak out dla jego drużyny, który właśnie on będzie wykonywał. Jest tu obok niego Szulgit, ale zobaczymy, czy do niego właśnie podanie. Cofa do bramkarza. Jarzębski, wiemy, że jest zawodnikiem, który normalnie gra w polu, ostatnio zaczął grać na bramce i wychodził tu bardzo dobrze, ale teraz popełnił błąd, jest Sobiecki, no właśnie ten błąd chciał wykorzystać Wojtek Sobiecki, znany jest z tego, że czyha na takie właśnie pomyłki rywali, ale tym razem nie udało mu się. Kalota, ładne uderzenie, mocne, silne, leciało niemal w okienko bramki, ale minęło o parę naście centymetrów słupek z bramki strzelonej przez Jarzębskiego. Teraz znowu błąd i teraz ten błąd wykorzystał Sobiecki, mamy 1-0. Warejko pomylił się przy podaniu do Jankowskiego. No i Sobiecki tym razem już nie mógł pozwolić sobie na stratę tak łatwej zdobyczy bramkowej. No i strzelił pierwszego gola. Widzimy, cieszy się Michalak, cieszą się zawodnicy drugiej w CL, wszyscy. Teraz znowu widzimy Sobiecki, cały czas czyha na te błędy rywali, szuka tam okazji do sytuacji strzeleckiej, takiej prostej, takiej właśnie, można powiedzieć prymitywnej, ale to też trzeba umieć robić, szukać na błąd rywali. I już Jarzębski. Długie podanie, tam nie było chyba nikogo z rywali i musiał ratować takim wybiciem sobie Jarzębski. W związku z czym znowu tutaj spokojnie Michalak, nie naciskany na razie jest Ruciński przez jednego z rywali. Ruciński biegnie lewym skrzydłem, oddaje strzał, ale tym razem znowu blokuje go Szulgit. Ruciński, jest tam Sobiecki, ale trochę zgubił piłkę i Warejko ratuje sytuację, wybijając na piłkę na aut. Właśnie Sobiecki teraz przy piłce, na Rucińskiego jest z tyłu Kalota, zobaczymy, jak rozegrają tę akcję. Ruciński, ale drobny błąd Olka i już jest Szulgit, ładnie mija rywala jednego, drugiego, ale Kalota był na straży i biegnie teraz sam, no Kalota ładnie minął rywala, ładnie dobrą piłkę Szulgitowi najpierw, potem minął Warejkę takim swoim zwodem w swoim stylu, ale potem jego strzał był już prosto w bramkarza, przez co nie mógł zaskoczyć Jarzębskiego. Ale znowu już szukają cały czas w natarciu są zawodnicy drugiej CL, nie dopuszczają niemal do żadnej akcji ze swoich rywali.
No i widzimy teraz tylko chwilowe odetchnięcie dla nich i już ruszają z kolejnym atakiem. Drugoklasiści, jest Ruciński, jest Kalota. Na prawym skrzydle mija, próbuje jeszcze Warejka, ale tu przyjmuje Szulgit. Szulgit są 2 na 1 teraz znaczy drugiej, trzeciej L, ale widzimy, Ruciński jest bardzo solidny i nie pozwala się przejść. Kalota, jest jeszcze Kalota, ale Jankowski przyjmuje mu piłkę. Zobaczymy, czy będzie out. Nie, jeszcze jest. Ładnie poradził sobie z tym Jankowski, tam widzimy, Kalota szarżował, ale Jankowski dał z nim radę. Ale teraz Sobiecki, powrót, rzadko widzimy go w strefie obrony, ale kiedy już wraca, widzieliśmy teraz, że bardzo ważna interwencja z jego strony. Jest rzut rożny wykonawcą Szulgit. Zobaczymy, kogo z partnerów odnajdzie w polu karnym. Jest na pewno Warejko, ale to podanie lewą nogą było bardzo niecelne i spokojnie może wznowić grę Michalak. Ma koło siebie Kalotę, jest Ruciński, jest z przodu Sobiecki, który czyha na takie piłki górne grane od bramkarza. Przyjmuje piłkę, a zdążył tylko obić Warejkę i wywalczyć rzut rożny. Tam jest Ruciński, obraca się z piłką, szuka tam strzały, obrócił się ładnie, znalazł uderzenie, ale znowu w środek bramki. No już teraz spokojnie Kalota do Rucińskiego, widzimy, spokojnie rozgrywają piłkę drugoklasiści, mają sporo miejsca, zostawiają im sporo miejsca ich rywale. A teraz już ruszyła Warejka z kontrą, ale Kalota znowu interweniuje bardzo ładnie, już druga czy trzecia taka kontra, w której właśnie Igor jest zawodnikiem ostatnim, obronnym swojej drużyny i przyjmuje piłkę w natarciu rywali. Teraz Szulgit próbuje spokojnie przejść rywali, ale znowu no, błąd jego. Dzisiaj nie w najlepszej formie wydaje się być Kuba Szulgit. Zobaczymy, czy zmieni się coś w kolejnych fazie meczu. Ale bo już mamy Konrada Jarockiego, który zmienił Wojtka Sobieckiego. Jarocki teraz właśnie przy pierwszym kontakcie z piłką. Jarocki, ładne podanie Kaloty, ekwilibrystyczne. Kalota, Jarocki, Kalota, bardzo ładna dwójkowa akcja. Widzimy, że Jarocki właśnie do tego jest stworzony. Niekoniecznie może jest zawodnikiem siłowym czy biegowym, ale widzimy, że umie ładnie rozegrać akcję kombinacyjną z kolegą z drużyny. Teraz strzał Warejki, ale też taki bez szans zbytnich powodzenia. I już rusza Ruciński, no rusza bardzo szybko. Teraz trochę przeszkoda w postaci Szulgita, ale szuka okazji do podania. Jest tam Kalota, ma trochę miejsca, ale tam szybszy był Warejko i wybił piłkę na aut. Kalota właśnie wykonywał, jest Ruciński, ale Szulgit wraca i przyjmuje piłkę. Szulgit, długie podanie do Warejki, który tam wychodził, ale Ruciński był czujny i wybił piłkę głową. Mamy tu Jankowskiego, on będzie wybijał aut, zobaczymy, jak to rozegra. Jest koło niego Szulgit, do niego właśnie podanie, ale przyjmuje Jarocki, ale piłka wraca pod nogi zawodników trzeciej AL. I znowu Szulgit. Próbuje, jest aktywny, próbuje tutaj szukać akcji, ale nie udaje mu się to. Teraz mamy jednak faul za przewinienie Igora Kaloty na nim właśnie. Szulgit bierze rozbieg, zobaczymy, czy będzie strzelał, czy będzie podawał. Ma tu chyba, zdecydował się na jednak zagranie do kolegi, ale zbyt lekkiej. Kalota biegnie już, ma przed sobą tylko bramkę, jeszcze jest Jarocki, no i zamieszanie teraz drobne widzimy. Jankowski, Kalota, ale piłka chyba skończyła żywot na aucie, chociaż mamy rzut rożny dla drugiej CL. Tym razem Jarocki będzie no zobaczymy, czy znowu odnajdzie kogoś z partnerów bardzo ładnie w polu karnym. Tam już przypycha się Ruciński, ale Szulgit był lepszy w tym starciu. Szulgit, ale znowu błąd Kuby Szulgita jest Kalota. Kalota mija rywala, mija drugiego, strzela, no ale znowu po raz kolejny taka akcja indywidualna, którą kończy takim strzałem prosto w golkipera.
Ruciński. No i ten kolejny jego strzał, czy może to podanie, nie wiem do końca. W każdym razie przyjmuje je rywal. Ale znowu Ruciński rozpoczyna akcję swojego zespołu. Na lewym skrzydle Ruciński z Kalota, naciskany przez Jankowskiego, ale jeszcze ma piłkę, będzie mieli chyba out dla jego drużyny. Tak, Kalota będzie wbijał out. Jarocki, ale Jankowski był tutaj znowu minimalnie szybszy i piłka w kierunku Michalaka. Teraz właśnie on ma ją w rękach. Długie podanie do Rucińskiego, który na lewym skrzydle walczy z Warejką. Ruciński wygrał ten pojedynek. Ruciński bardzo ładnie znalazł sobie pozycję do strzału. Oddał niezłe uderzenie w krótki słupek bramki, takie sprytne bardzo uderzenie. Ale Jarzębski też nie dał się oszukać i tylko rzut rożny. Jerzy Ruciński, ale tam czyha, był czujny Warejko i wybija piłkę daleko, daleko na aut. Znowu gra Kalota. Do Michalaka, ten ma tutaj kogoś z partnerów. Jest Jarocki z przodu, ładnie znalazł Jarockiego z przodu. Michalak, Jarocki tyłem do bramki, znowu taki zagram tyłem do bramki jest najbardziej charakterystyczna jego umiejętność. I już Michalak do Kaloty, spokojnie widzimy, nie śpieszą się z rozgrywaniem akcji, wiedzą, że ten wynik 2-0 nie oznacza, że muszą śpieszyć się zawodnicy drugiej CL, mają trochę czasu, spokoju. To ich rywale muszą zastanowić się nad szybszą grą, teraz popełniają błąd i rozpocznie ponownie z autu Kalota. Ma kogoś z partnerów w polu karnym, zobaczymy, nie widzimy teraz chwilowo obrazu, ale piłka Jarzębski dość pewnie, no ale znowu jego wznowienie gry było niepewne, ale jednak Warejko, no pierwsza taka dobra okazja dla jego drużyny i chyba trafił w słupek, zdaje się, chociaż jeszcze tam chyba wybronił piłkę Michalak, czyli strzał był bardzo ładny i celny, ale Michalak tam wystawił nogę i zdołał bronić ten strzał. Mamy rzut rożny dla trzeciej AL, tam szukał Szulgita, ładnie znalazł go, ale strzał mógł być o wiele lepszy, Kuby Szulgita. Michalak teraz pokazuje spokój, jest Ruciński. Znalazł ładnie Jarockiego, to tam wychodził do prostopadłego podania, ale Jankowski wybił piłkę spod nóg i mamy korner. Jarocki, ale nie ma tam partnerów z przodu, zobaczymy, jest Ruciński, dopiero teraz się pojawia. Do niego właśnie to podanie było kierowane, ale Warejko stanął na drodze tego podania i wybił je na kolejny już rzut rożny. Dużo z fragmentów gry widzimy w tym spotkaniu, zarówno rożnych, jak i autów, szczególnie dla drugiej CL. Jak dotąd. Kalota miał niezłą pozycję, ale drobna kopanina, ale jest Warejko. Warejko wychodzi, a Kalota znowu przejmuje piłkę. Kalota, Jarocki. Jarocki do Kaloty i znowu ta dwójkowa akcja tych zawodników przełożyła się na bramkę dla drugiej CL. Kolejne ładne rozegranie, znowu Jarocki tutaj głównym motorem napędowym tej akcji. No i mamy 3-0, dwa bramki Kaloty, a wchodzi z niego właśnie Sobiecki. Druga Warejko teraz cofa od bramkarza. Widzimy, że nie mają wielu wariantów ofensywnych trzecioklasiści, maturzyści, bo co chwilę są zmuszeni podać piłkę do bramkarza lub wybijać ją na aut. Teraz starcie dość brutalne Rucińskiego z Szulgitem, ale mamy chyba koniec pierwszej połowy. Nie, jeszcze sędzia podchodzi, pokazuje, że mamy jeszcze faul i rzut wolny dla drugiej CL. Nie było to chyba zamierzone zagranie, miejmy nadzieję. I wszystko jest już z Olkiem w porządku.
Jest już Sobiecki, tym razem trochę bardziej z tyłu ustawiony. Zobaczymy, czy wróci na swoją nominalną pozycję. Ruciński. Ruciński znalazł tam Sobieckiego chyba w polu karnym, który tam się czyhał na podanie, ale nie udało mu się go przejąć. Ale już mamy koniec pierwszej połowy, wchodzi pan Rumiński na boisko. Mamy wynik 3-0 po pierwszej części spotkania. Zapraszam na drugą część, która może przynieść ciekawe rozstrzygnięcie.